Tu liczyła się równowaga, elastyczność, koordynacja i dobra zabawa. Za nami drugi ogólnopolski turniej mikołajkowy grup rekreacyjnych w gimnastyce artystycznej o Pióro Feniksa. Miejscem zmagań była Skocka Hala.
No me gustan las palabras que faltan a la verdad. Llevo cantos en el alma de amor a la libertad. Y si entrego mis pasiones, no hay barreras para amar. Cuando son dos corazones que se quieren de verdad.
To niesamowita impreza, święto gracji, piękna, ruchu, zwinności, czyli turniej zespołów rekreacyjnych w gimnastyce artystycznej. Właśnie przeprowadzamy go w Skokach. Przybyło 15 zespołów z całej Polski.
Do Skoków przyjechały zawodniczki m.in. z Warszawy, Wrocławia, Łodzi, Poznania i ze Śląska. W sumie w turnieju wystartowało prawie 160 dziewcząt. Najmłodsza uczestniczka, Zuzia, miała 4 lata.
Zuzia miała zajęcia w przedszkolu gimnastyczne i postanowiliśmy ją zapisać z mężem. No bo lubi akurat tańczyć taką gimnastykę, dużo zajęć w przedszkolu i
Co daje jej właśnie udział w takich zajęciach?
zabawę myślę, na początku zabawę, nie? Podoba ci się? Lubisz tańczyć bardzo, tak?
Gospodarzy reprezentowało Studio Gimnastyki Artystycznej Feniks, które działa od 2017 roku.
Ćwiczę, bo ona jest bardzo fajna i mi się bardzo podoba, bo tutaj trzeba trochę trudów w to wziąć, żeby to zrobić, ale bardzo fajnie jest pokazywać, występować, takie różne rzeczy.
Trzeba bardzo dużo pracować, trzeba bardzo dużo treningów robić, ćwiczyć i rozgrzewki trzeba bardzo trudne też robić.
Ponieważ marzyłam, że jak dorosnę, to pójdę do szkoły baletowej i najpierw chciałam się wyćwiczyć porządnie i dzięki temu mogę pokazać światu, że daję radę i że mogę to zrobić i się sama siebie nie wstydzę.
Ja od trzeciego roku życia ćwiczę gimnastykę. Bardzo lubię ten sport, w którym mogę pokazać siebie i
Mój talent i no po prostu bardzo lubię gimnastykę.
A co jest najtrudniejsze?
Najtrudniejsze są dla mnie takie momenty, w których naprawdę nie wiem, czy dam radę, ale próbuję uwierzyć i wtedy mi jest lepiej.
To zajęcia są rekreacyjne, czyli to są dzieci, które ćwiczą dwa, czasami trzy razy w tygodniu, 1,5 godziny, 2 godziny. I to nie jest wyczyn, tam gdzie dzieci muszą ćwiczyć codziennie po 4-5 godzin i co tygodnie, co 2 tygodnie jeździć na zawody. Dzieci u nas przede wszystkim, kiedy mnie rodzice pytają, jakie są kryteria, ja mówię, kryterium musi być jedno, dziecko musi chcieć, to musi sprawiać przyjemność.
To właśnie w studiu gimnastyki artystycznej przy Akademii Rozwoju powstał pomysł na ogólnopolski turniej.
Celem tej imprezy jest wspieranie pasji młodych ludzi, jak również zaangażowanie środowiska lokalnego w tą inicjatywę, czyli już w drugi ogólnopolski turniej w gimnastyce artystycznej o Pióro Feniksa.
To się udaje?
Udaje się jak najbardziej, angażują się wszyscy, zarówno rodzice, trenerzy, organizacje pozarządowe, jak również wsparcie mamy z gminy Skoki.
W organizację imprezy włączyło się wiele instytucji. Biblioteka Publiczna, Szkoła Podstawowa imienia Adama Mickiewicza w Skokach oraz Urząd Miasta i Gminy.
My chcielibyśmy, żeby mieszkańcy nasi, ale nie tylko, mieli dostęp do różnych rodzajów kultury, powiedzmy. Nie chodzi nam tylko o tą taką prostą, jak tam disco polo, czy muzykę biesiadną, tylko również o takie te bardziej wyrafinowane, jak na przykład balet.
Bo gimnastyka artystyczna to połączenie baletu, gimnastyki, akrobatyki i tańca. Dlatego jury zwracało uwagę na wiele elementów.
Pod uwagę przy ocenie bierzemy bezpośrednio, jak gimnastyczka wykonuje elementy, tak? I jury ocenia nie tylko ilość tych elementów, ale i jakość tych elementów. Pod uwagę bierze się wszystko, artystyzm, jak dziecko ruszy się po planszy, czy wykorzysta całą planszę. Oczywiście duży wpływ ma na to, jaki strój ma gimnastyczka, jak gimnastyczka jest uczesana, jak trzyma się na tej planszy, więc dlatego to jest gimnastyka artystyczna.
Zawodniczki walczyły o Pióro Feniksa. Nagroda nieprzypadkowa. Jest związana z nazwą Skockiego Studia Gimnastyki Artystycznej. To także ptak, uważany, jak podkreślali organizatorzy, za symbol piękności, gracji i doskonałości.